A to Świnka, Świnka. Peppa. Pensja.
Peppa z bratem i rodzicami leci samolotem na zagraniczne wakacje.
Proszę zapiąć pasy.
Samolot wylądował.
Hurra!
Jej, Peppa zostawiła w samolocie swojego misia.
Potrzebny nam samochód, żeby dostać się do pensjonatu. Nie rusza się, jest na...
Buongiorno! Come posso aiutare una così bella signora?
We Włoszech wszyscy mówią po włosku.
Potrzebny nam samochód.
Non capisco.
Może ja to załatwię. Jestem specjalistą od rozmów. <clears throat> Chcemy samochód.
Uovo.
Nie, samochód.
Ah, auto!
A few moments later.
Dobra robota, George. Poradzimy sobie bez GPS-a. Pojedźmy tędy.
Uważaj, tato świn.
Peppa, George i rodzice są coraz bliżej pensjonatu.
Aha, prawie dojechaliśmy.
Tak, marzy mi się relaks na leżaku.
A to jest włoski policjant.
Gazu.
I już jesteśmy.
Peppa, George i rodzice są w uroczym włoskim pensjonacie.
Co ty tam masz w tej walizce, mamo świnko?
Tylko niezbędne na wakacjach rzeczy. Mój kwiatek, komputer, konserwy, termo.
Mamo świnko.